Jam jest Janusz. Jam jest... Ile to kopii? A faktycznie możemy sobie zobaczyć kopię tego naszego pięknego, starego świata. Ty teraz już nie wiem, gdzie siedzi. Boże, latar mam. Znowu, jak zwykle. Dawać mi te tarty jakieś. Dzień dobry. Co to za książka? Mor. Morty. czterdzieści stron ona ma. Ha. Halo. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Co to się stało kiedyś? Pamiętam, jak poziom zrobiłem. Pamiętam milion zap, jak tutaj mieliśmy. Pamiętam flagę, pamiętam tego wroga naszego. Pamiętam na stary dom z Bedrocka. No, pamiętam ten dom z Bedrocka. Pamiętam ale to coś, pamiętam. Pamiętam dom Matiego Nuba. Pamiętam dom God. Dom Anioła. Pamiętam dom Prosa. Ha, hakera, co ja mówię. Hakera. Hakera, który tutaj w tym miejscu ma pełen złota. I jeszcze tu łóżeczko. O Jezus, te czasy. A niestety, no nie, no niestety. Mamy inne miasto. Nie pytajcie się, dlaczego mówią, y, mówię na niego Januszowice. O Jezus, kochany. Takie życie. Bo e, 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 co tutaj za haki mi dali? A, to są te modyfikacje, które są zainstalowane. Modi- modyfikacja.
Kolejne modyfikacje. Tak, mamy dużo tych modyfikacji, to tak, spoko. Mamy dużo modyfikacji. Mamy tu za dużo modyfikacji. Więcej? Więcej tych modyfikacji nie wiem, czy będą. Może. Ale nie wiem. Jak mam to powiedzieć? Modyfikacja pierwsza o bombach to jest nie ustawienia, tylko Realms, nie Realms, tylko modyfikacja Kukfu, ty, S C P Foundation. Modyfikacja Modyfikacja jest Minecraft Movie. La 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 lava. Chi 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 chicken. Steve lava chicken yes. Hell. Uuu. Stwórz, a, to jest te światy. Świat, światy to są. To są światy. To, to, to. I, i o, dodatki, modyfikacje Dead Animation. I jest nowa modyfikacja. Time. Kapsuła czasu. <gasps> Kapsuła czasu. Pobieramy. Nie wiem, co to będzie za kapsuła, kapsuła świata, ale jest, i bierzemy. Ja osobiście nie kopiujemy, bo kopiu, kopiowanie to jeszcze nie. Time. Kapsuła czasu. Co to jest kapsuła czasu? Czekajcie. Nic nie słyszeliście. Kapsuła światu. Czasu. Kapsuła świata. Kapsuła czasu. Pojemnik lub miejsce, w którym umieszcza się różne przedmioty bądź informacyjne przeznaczone dla przyszłych e, pokoleń. Fajna kapsuła światów. Kapsuła światów. Fajnie. Już tam item. To jest na sto procent będę te, tam itemy wkładał. Gdzie ta kapsuła świata? I czasu. U, pierwszy kapsuła czasu.
Ej, to się rusza. Łe, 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 to się rusza? Ofia, to się rusza? Nie do wiary. Pierwsza kapsuła świata. Nie żartuj, że my tylko jedną, lecz pierwszą książki. Ty, zapomniałem. W starym, naszego starego miasta mieliśmy też sekretną bazę. W jednym mieliśmy tam książki. Książki z modyfikacjami. A tych książek w tym miejscu nie ma. A mamy tu modyfikacji. Chociaż tak sporo mamy tych modyfikacji. Modyfikacji zebry. Modyfikacji zwierząt. Modyfikacji tego. O piętnastoletniego zwie... A na do, tam na górze było modyfikacji chyba. Nie. Dobra, widzowie, ja jestem tak trochę zdziwiony, bo bierzemy... Oj, nam tego, nam to nie wejdzie. Nie wejdzie nam, nie wejdzie nam, lol. Nie wejdzie nam. Ale pomyśleli, nie wejdzie nam. No co, no trudno. To się weźmie taką drugą. Kucumy, kucu, ku, kucu. Obślizgła książka, materiał z książka i nie wiem tego książka. Nie wiem tego jest książka. Dobra, mamy jedną z takich kapsułów czasu respawnujących się. My to wolę odsunąć się. No, jakiś człowiek, dobra, mam to kompletnie gdzieś. Musi to być płaski teren. To jest płaski teren. To gdzie ja mam ten... A mam jakieś inne? Nie szczekaj, bo ja zaraz cię szczeknę. O, już zatkało kakao. Nie wiem. Kolejna modyfikacja, którą nie wiem, o co chodzi. Kocham, kocham. Kocham Minecrafta i kocham, kocham jeszcze mój angielski. Nie wiem, ja muszę przetłumaczyć to.
Kapsuła czasu, no tak, kapsuła. Kapsuła czasu. Dawaj mi to. Dali jakąś kapsułę czasu, którą nie wiem, co robi. Alex? Steve? No, ale... Halo! Ale to jest idealne. Tylko gdzie mam to położyć? Gdzie mam tą kapsułę czasu położyć? Mam plan. Zrobimy, bo ja miałam też nawet dzisiaj plan, by zrobić. No, zaraz będzie w następnym odcinku. Zobaczycie nawet w następnym odcinku, jak to zrobiłem. O Jezus, no co tutaj się dzieje? Oh my god, no.